Co miałem powiedzieć? Podtapujcie, zostawcie te serce. A nie, mamy live'a dwie minuty dopiero, niecałe, więc zapro zapraszam wszystkich, bo chcę coś powiedzieć i, i przechodzimy na Gamesa, pokażę dowody i uciekam. Eee, prokuratura zezwoliła mi na pokazanie tych dowodów, bo to są groźby, to już przekroczyło wszelkie prawa religijne, konstytucyjne, karne i tak dalej. Zaraz się będę łączył, na razie dajcie mi się tutaj wypowiedzieć, zaraz się połączę z komentatorką. Mm, a co zrobiłem, Karolina? Gabryś połączy, czekajcie, dajcie mi na razie e, skupić się na tym, co mam ten. Czekajcie, niech się pierwsze ludzie wszyscy zejdą. I za chwilę wszystko powiem, dobra? Póki się sądzicie, jeśli się zatrzyma zegar, to będę gadał. Na razie się ludzie schodzą, dajcie mi chwileczkę. Bo ja chcę, żeby to miało jak największe brzmienie, jak największe echo, żeby to odbiło się na skalę całego TikToka, całego internetu, bo to tak nie może być. Więc bardzo bym prosił, dajcie znać, że robię live'a. E, zaraz się połączę z komentatorką, bo widziałem, że wysłała mi zaproszenie, ale jak komentatorka mi wysłała zaproszenie, to dopiero co włączyłem live'a, czyli niecałą minutę miałem live'a. Nie wiem, jakim cudem jej pokazało, że robię live'a od razu. Musiała albo powiadomienie przyjść, albo nie wiem. Więc poinformujcie ją, jej, że zaraz się z nią połączę, tylko czekam, żeby ludzie się zeszli, dobra? Witam, witam, cześć. Nie chce mi się nawet gadać. Groźby. Jak można grozić, że się dzieci porwie, że dzieciom się krzywdę zrobi, że wiemy, gdzie dzieci chodzą do szkoły? To trzeba być totalnym idiotą, albo, albo trzeba być, nie wiem, albo trzeba być psycholem. Zaraz wszystko pokażę. Audio, wideo, jak zawsze dowody, ja pokazuję, nie screeny, tak to większość robi. Dlatego zaraz przejdziemy na Games, Gabryś Games, bo tam mogę przechwycić ekran, tam bana nie dostanę i pokażę. Nie będę pokazał całego live'a, bo chyba większość z was słyszała, co ta kobieta się przyznała do tego. E, to jest Kukułki, koleżanka Kukułka będziesz odpowiadała za to, że masz takich koleżanek. Nie wywiniesz się z tego już prawnie i pójdziesz. Wszystko zrobię, żebyś poszła siedzieć. Wszystko zrobię, żebyś siedziała kurwa dożywotnio za to, co wypiszecie. Nie pozwolę sobie na takie groźby. Dzieci, ty kurwa potrafisz ściemniać, że ja dzieci twoje zastraszam? Daj dowód na to, że zastraszyłem chociaż raz, kurwa. Przekręcacie kota ogonem, żeby odwrócić uwagę ludzi społeczność na TikToku. Patologiczną i niepatologiczną. Nie odpuszczę wam, powiedziałem. Ząb za ząb. Jak może komentatorka na chwilę, albo dobra, ja zaś się połączę, nie wiem, bo ja nie chcę tu długo live'a robić, bo ja nie, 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 nie.
Tu są ważniejsze sprawy, ja nie wiem, co tam się dzieje.
Tu mamy ważną sprawę, ja nie wiem, co komentatorki się dzieje, tu mamy bardzo ważną sprawę, przekażcie komentatorce. Zależy, co komentatorka też chce, bo tu mamy ważną sprawę, ja się połączyłem na live, bo chcę powiedzieć, bo nie mam zamiaru live'ów robić po piętnaście minut, dwadzieścia minut, ja chcę was zaraz przerzucić na, na konto Gabryś Games, pokazać dowody, które się wypierają, że nie jest tak. No i ciekawe, co tam pierdolić, pewnie powiedzą jutro, że spreparowałem kurwa audio wideo nagranie, bo tego to się nie da spreparować, to trzeba mieć już chyba nie wiem co.
E, dobra, komentatorka cię słucha, e, mów to, co masz powiedzieć.
Jak mnie komentatorka słucha, to jak... E, bo ja... Jezus, wróć. Komentatorka nie jestem w stanie na razie przyjąć, bo jestem zmęczony, nie chcę długo gadać. A wysłałeś mi zaproszenie, a dopiero co zacząłem live'a robić, wie, więc, więc jak chcesz, to możesz do mnie wejść, tylko za chwilę, bo, bo chodzi o to, żeby poczekać, żeby ludzie się zeszli. Jak się zejdą, możesz wejść do mnie na okno, bądź połączyć się ze mną i możemy porozmawiać. Ale ja nie mam też zamiaru długo gadać, bo jestem zmęczony. Ja chcę na Games was przerzucić, pokazać te dowody, które wyparli się, e, trollownia wyparła się, kukułka e, dostała bana nawet tam na podejrzanym koncie. Wyparli się, że nie było czegoś takiego, mówili, że nie, mniej więcej nie to było do mnie, tylko do chyba do Anety pisane. No to ja wam pokażę z numerami, ze wszystkim. Prokurator mi zezwolił na to, dzwoniłem do prokuratury, zezwolił mi na ujawnienie dowodu. Z tego względu, że mam groźby, ponad już jest, to jest w ogóle, to jest w ogóle porażka, to co się dzieje. Wszystko zrobię, żeby Magda wróciła e, i ta kobieta, że została zatrzymana. Nie, nie pozwolę sobie, żeby, czy to są groźby, czy zostaną, ja obawiam się, że te groźby zostaną spełnione. Ja sobie nie pozwolę, że to, że mi grożą Anecie, Dianie, to już pół biedy. Ale grozić dzieciom, siedmioletnim dzieciom, które małe mieszkają, że oni porwą, wiedzą, gdzie te dzieci chodzą do, do, do przedszkola i tak dalej. Ja wam wszystko pokażę, ja wszystko mam. Wszyscy, słuchajcie, kurwa, to co się dzieje na TikToku poszło za daleko, ale to co, ja jestem chyba pierwszą osobą na TikToku, co taki hejt jest, najgorszy hejt to jest na moją osobę. Nie ma na TikToku drugiego człowieka streamera, że miał taki hejt jak ja mam na Gonkę. To jest wina niektórych streamerów i większości z was. Nie wszystkich, ale większości. Bo pozwalacie, karmicie, wchodzicie do brudasa i dajecie mu kurwa atencję. Każdy komentarz, każde tapnięcie dajecie kurwa inter, interakcję. Wy nie przyjdziecie do prawdziwego człowieka, streamera. Nie mówię o sobie, o innych ludziach. Nie, nie przyjdziecie, nie przytapujecie, jak o czymś fajnym gada. Pokazuje coś do mądrego, dobrego. Tylko wyjdziecie do patologii, karmicie się, a jak kurwa dojdzie do tragedii, pu, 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 zginie ktoś, albo kilka osób zginie, to wszyscy będziecie łącznie z tymi komentarzami, bo jeśli prokuratura wstrzymie, we, będzie wszczęte, a będzie wszczęte, już jest wszczęte śledztwo, to każdy komentarz, który mnie wyzywając podczas tego live'a i udzielając się na okna, wszyscy będziecie współwinni e, przestępstwa. Jest popełnione przestępstwo, niemożliwe, tylko zostało popełnione wczoraj przestępstwo. I zostało, przyznała się ta kobieta dzisiaj na live'ie. Teraz ona chce ze mną rozmawiać, nie będę tobie, patusko, odpowiadał. Jest od tego prokuratura, będzie prokurator od tego działać. Skończyłem z grzecznością, ja powiedziałem. U mnie krótko będzie, krótka piłka. Skończyłem z tłumaczeniem się, z odpalaniem się i tak dalej. Powiedziałem, nagrałem wczoraj live'a, miałem sobie wczoraj dzisiaj, wczoraj sobie zagrać, bo był czwartek, dzisiaj miałem grać, nie mam ochoty na nic, nie mam ochoty się umyć nawet, bo mam kurwa taką depresję, że nie mam ochoty iść do łazienki. Ale oświadczam, nie chcę się dziergać, żeby było jasne, nie? Bo mam dla kogo żyć, tylko po prostu nie mam kurwa, e, nie mam po prostu ochoty na nic, nie mam ochoty, nie mam motywacji, nie mam nic kurwa. Przez to, że ludzie mnie niszczą, kurwa, to, że po mnie jadą cztery lat, to pół biedy. Wy mówicie, jak ja psychicznie to wytrzymuję. No nie wytrzymuję tego, ale oświadczam, nie chcę się Dziergać, żeby było wszystko jasne. Nie chcę robić eski tak zwanej, bo bana dostajemy za wszystko, nie? Bo mam dla kogo żyć, ale mam taką po prostu niechęć do niczego. Nie chce mi się nic zrobić, po prostu nic. Nie chce mi się kurwa myć, nie chce mi się nic. Rozumiecie? Jestem tak zdołowany, że jasny, bo mnie normalnie zaraz to się chyba rozwali. Ileż będę, ileż ja mam wytrzymywać, ileż, nie, inaczej, ile, ile prokuratura albo urzędnicy, bo prokuratura też wiadomo, że nie może wszystkiego brać na, na poważnie, bo jakby miała brać, to by się zajmowali gównami i tak dalej. Ale słuchajcie, ja, sam prokurator powiedział wczoraj, e, nieważne jaki, bo rozmawialiśmy z generalnym i tak dalej, sam generalny prokurator powiedział, że to jest popełnione przestępstwo i to jak najszybciej musi być ścigane. Te osoby muszą być zatrzymane i przesłuchane. E, Magdaleny Rejnowskiej potrzebuje e, jej adres, dzisiaj publicznie, oficjalnie podawać jej adres, potrzebuję dane, wiem, że mieszka gdzieś koło Łagiewniki, nie pamiętam dokładnie numeru, jak coś to na Google Maps zaraz sobie zejdę, bo wiem, który to jest budynek. Potrzebuję jej adres, bo tam trzeba policję wysłać. E, Magda, wojujesz, kurwa, pijesz, masz dziecko, zamiast się zająć dzieckiem, wyszłaś z więzienia, zamiast się poprawić, to ty mnie nękasz, bo jesteś zakochana. To, że jesteś zakochana, nie zwalnia cię z tego, że możesz nawoływać, e, a nie wiem, e, Turków, e, czy Arabów, żeby, nie wiem, że Aneta ma wyznanie islamskie, a ja chrześcijan, że ze względu na religię Anety, kurwa, krzywda stanie się dzieciakom i rodzinie. No to jest przegięcie już wszystkiego. I ona jeszcze tłumaczyła się w tak głupi sposób, ta kobieta. Wyście większość słyszeli chyba to. To nie jest drama, słuchajcie, to jest poważne. Grożą śmiercią, wy rozumiecie to? Grożą porwaniem dzieci. To nie jest, słuchajcie, może być to tylko groźby, a może być to spełnione. Nie ma prawa, nawet jakby to było w żartach napisane, w wiadomościach, że porwanie dzieci to, to, to jest patologia, rozumiecie? Kurwa, żadna religia, ani islamska, ani chrześcijańska, ani inna religia zabrania ruszania dzieci. Dzieci to jest świętość, kurwa, i zmarli. Czy wy to rozumiecie, głąby zajebane? Wy to rozumiecie, czy nie? Czy do was nie dociera to, co ja mówię, czy kurwa po chińsku mówię? Wy się śmiejecie, bo o, Gabryś się odpalił, bo przeklina, jest śmiesznie. Może muszę live'a zbanujemy. Banujcie! Będę miał święty spokój, kurwa, bo mam odejść tego TikToka. Ja i tak na Facebooku zrobiłem wczoraj post, rzuciłem. Na Facebooka wczoraj, na chyba Gabryś Live T V, wrzuciłem, to prawie dziesięć tysięcy już obejrzało. E, no bo wieczorem wrzuciłem, dlatego tak mało ludzi obejrzało. E, ja, powiedzcie e, innym, że oko, okienko, że ja się nie łączę, bo nie jestem w stanie gadać i odpowiedzieć na pytania. Ja wszystko zaraz, jak będą chcieli wejść na okna, na Gabryś Games zapraszam, e, czy coś. Komentatorka jak mnie słyszy, nie wiem w jakiej sprawie ona chce się ze mną połączyć. Niech napisze, napiszcie, albo idźcie tam się jej zapytajcie, w jakiej sprawie ona się chce zapytać. Eee, o co w ogóle chodzi, bo za dużo tych dram jest tego wszystkiego, ja jestem zmęczony. Ja chciałem sobie wczoraj zagrać, kurwa, ludzie chcieli dedykację, kurwa, ich bolą, że dedykacja, że pieniądz, ich boli wszystko, że, że sprzęt się kupuje, boli wszystko, rozumiecie? Boli ich to, bo oni nie mają. To idźcie, kurwa, walczcie z policją, to będziecie mieć!
Zróbcie se zasięgi, nie wiem, idźcie pomagać chorym, walczcie o wolność, kurwa, bo ponoć ja robiłem prowokacje, nic innego nie robiłem. Idźcie wy to zróbcie, czemu wy nie pójdziecie? Kukułka, jeździłaś ze mną na marsze, jak ty się zachowujesz, Magda Rejnowska czy Rejnowska? Jak ona ma Rejnowska w końcu na nazwisko? Jak ma czad Magdalena e, Kukułka, jak ona ma na nazwisko? Bo brat jej ma Mariusz Mroczkowski chyba jakoś tak. Jak ma, e, jak ma Magda, gdzie Magda mieszka? Jest, wiem, wiem, że z Kraków, chyba Łagiewniki bodajże. Magda współpracuje z tą kobietą, która zastrasza, trzyma. I wiedziałem bardzo dobrze, nagrałem się Magdzie wczoraj na Messenger, jak jechaliśmy rano do prokuratury, że będą zatrzymani. Powiedziałem tylko tyle, nic więcej nie było. Dzisiaj Magda zmanipulowała na live'ie i chcę, żeby udowodniła to, że ja zastraszałem, czy ktoś ode mnie. Chcę dostać taki dowód, bo ja nie jestem na tyle głupi, żeby straszyć, bo to są groźby. Wyście, wyście przesadzili, wiecie, żeście przegięli, nie wiecie, jak z tego wyjść. Bo wiecie, że na Gabrysiu, dawniej było na wnuczka, teraz na Gabrysia robi się zasięgi, bo Gabryś się odpali i o wszystkich gada. I wy wiecie, jak mnie sprowokować, żebym się odpalił, i wy wiecie, jak zrobić, żeby mieć zasięgi. Jak Magda, jakim cudem ona ma po czterysta osób, po pięćset? Przecież ona ma nieraz więcej jak ja na live na żywo u siebie. Jakim cudem Ciborkowa pozwana? Oni, popatrzcie, słuchajcie, to nie jest zbieg okoliczności. Popatrzcie się, albo zbieg, może dziwne by to było? Słuchajcie, te pozwane, ta Jolanta Ciborek, ja też będę mówił z imienia, nazwiska. Ewa tak, Harlewicz czy jakoś tak. Słuchajcie, zaraz one mówiły wam, okłamywały was, że nie ma sprawy, nagle mówią, że mają sprawę. Same na własnej live'a się, słuchajcie, gubią. Ja się gubię, bo ja, znaczy gubię się. Ja mam ten słowotok czasami, że jak ja wpadnę szybko w emocje, to i moje słowa się mogą niektóre nie zgadzać, ale mam taką chorobę i nie, nie zmienię tego. Mam nerwicę i trudno, to takie życie jest, nie? Ale staram się być spokojny teraz i tak dalej, staram się spokojnie, czasami przewijam, to jeszcze raz tłumaczę i albo przepraszam. Ale słuchajcie, popatrzcie się teraz, same się przyznały, że w lutym, gdzieś chyba za tydzień, za dwa jest sprawa cywilna. I oni przed sprawą cywilną robią wszystko, żebym zaczął ich wyzywać, obrażać bądź grozić, żeby sprawę cywilną być może umorzyć albo mieć dowody przeciwko mnie. Wszystko robią, żeby mnie skłamać. Dziękuję, Skarlić. Nie wysyłajcie na razie giftów, bo to nawet nie wypada na, na takim live wysyłać giftów. Bardzo proszę, tylko przytapujcie jak możecie i ten. Jak komentatorka będzie chciała zaraz wejść, to wejdzie, tylko czekam na was, żebyście mogli wejść.
Damian, może przerzuć ludzi tam już na ten gamesite, żeby to pokazywać.
Koment... No ja zaraz będę pokazywał, spokojnie, jeszcze komentatorka gdzieś się chciała zapytać. Więc jak komentatorka może, to może mi wysłać teraz zaproszenie, albo... A najlepiej też by na okna wchodzili, żeby schodzili ludzi, ale dobra, bo powiedzą, że mi na zasięga zależy. Jak komentatorka chce się ze mną połączyć, to niech się połączy teraz, niech wyśle zaproszenie. E, bo nie wiem, jakie ma pytanie, czy w sprawie te, te, bo jak w sprawie tego ma pytanie, bo jeśli chodzi o inną sytuację, na razie nie chcę ruszać, bo na razie dla mnie jest priorytetem dzieci i nic innego. Jak zdrowie, zmęczony jestem trochę, e, ale daję radę. Nie spałem prawie całą noc.
Dobra, nie piszcie mi o tych ludziach, nie, nie, nie promujcie ich i promujecie. Pisanie to, że rokiem mnie na podsłuchu, wy robicie im atencję. W tym momencie ludzie, tu będąc u mnie na live'ie, są ciekawi, co on tam robi i idą tam. Słuchajcie, wchodząc do niego, ja powiedziałem, że będę go retransmitował i wszystkich. Wchodząc do nich, tak jak powiedział Psycho, wchodzić do nich, wchodząc do tych patusów, dajecie im możliwość wypowiedzenia i atencji. Nieważne, że ich obrażacie, dziewięćdziesiąt procent z was, i wypowiadacie krytykę, bo to nawet nie jest obraza. Jemu im się liczy zegar po prawej stronie, bo oni się czują wyżsi wtedy, lepsi, nie mają po pięćdziesiąt osób. Kukułka, słuchajcie, jakby nie ja, to bym miał po dziesięć osób, po dwadzieścia, bo nie ma nic ciekawego do powiedzenia poza piciem alkoholizmu, znaczy alkoholu i, i, i przeklinaniem i wyzywaniem ludzi. A potem mówię, o Gabryś świętego siebie robi, bo wyzywa ludzi.
E, chyba chodzi o, o te groźby komentatorce.
Ale kto?
E, komentator
To komentatorka chce, niech mi wyśle zaraz zaproszenie w tym momencie, może mi wysłać. Mniej więcej chciałem wam nakreślić, co będzie. Zaraz będzie live z dowodami, bo chcieliście dowody, audio, wideo, to nie będą screeny, tylko audio, wideo nagrania. Zobaczycie rozmowy. Nie puszczę wam całych rozmów z TikToka z dzisiaj, bo Kukułka sama dostała bana. Tam będzie wszystko puszczone na Facebooku. Nie puszczę wam całych rozmów z TikToka z dzisiaj, bo Kukułka...
Cześć Gabryś, czekaj, czekaj, ja cię wyłączę na lapku, bo słuchaliśmy, słuchaliśmy co mówisz.
No. Bo ja live'a dopiero, ja, ja dopiero live'a zacząłem robić, nie?
Ja wiem, i, a my w, w tym samym czasie w zasadzie odtwarzałam tego szota, którego dzisiaj z Anetą nagraliście. E, No i napisali, że właśnie się odpaliłeś, no to ja mówię, połączę się, bo chcieliśmy ci, wiesz, po pierwsze wsparcia chcieliśmy wam wysłać.
No. To dzieci chodzi bardziej, bo ja to w sumie...
E, Wiem.
Ja się, ja się już do tego przyzwyczaiłem, do tego hejtu w sumie, nie? Mnie to już w sumie nawet nie rusza. Czasami się tam jeszcze odpalę może na ten hejt, na niektórych ludzi.
Mhm.
Chodzi o to, że wiesz, że tutaj mi chodzi o to, że wczoraj rano dostaliśmy wiadomości, ja i moja mama, te same wiadomości, zaraz to pokażę audio, wideo, bo po, zaraz będą mówić, że ja może przerobiłem screen i tak dalej, więc ty, też ona się przyznała na live, ta kobieta, że ona to pisała.
Tak, ja byłam u Kukułki na tym live'ie i ona to powiedziała. No, w ogóle ta kobieta to jest jakaś odklejona.
No. To jest w ogóle ta kobieta, to jest ta, co z Boomerem się kłóciła, co Boomer ją wtedy, teraz nie, nie, żeby nie było, że Betona bronię w tym momencie, ale Beton ją ładnie wtedy wyjaśnił i to mi się spodobało.
wyjaśniał.
Mhm.
To jest to, to jest to, co, co Boomer mówił, bo Boomer ma tego e, chłopaka tego z Pakistanu, nie? Bo ty też masz męża z Pakistanu, nie?
Pół Pakistańczyk, pół Saudyjczyk, mój.
I po, pół Pakistańczyk, pół Sa, Saudyjczyk Anetę, a on chyba z Pakistanu, nie?
A tamten z Pakistanu.
Te, jak on ma na imię tam, a dobra, nieważne w sumie.
Nie wiem.
I, i, o, i ona wypowiada się na temat religii, na temat tego islamu i tak dalej, i tak dalej. I tam Boomer jej zadawał te, no wiesz jak Boomer zadaje pytania i zadawały pytania i w sumie tak zrobiło się, że ona się pogubiła, nie wiedziała co odpowiedzieć.
Mhm, mhm.
To jest ta kobieta właśnie. I ona, i to jest koleżanka dobra Kukułki Magdy.
Mhm.
Ja wiedziałem, że to jest koleżanka i wczoraj jak jechałem do prokuratury, jej nie odpowiadałem ze względu na to, że będzie postępowanie, ale ze względu na to, że prokurator pozwolił nam opublikować te nagrania, bo to są mega mocne groźby, takie rzeczy się od razu publikuje dla policji, dla ludzi, bo ludzie mogą zlokalizować tą kobietę od razu.
Mhm.
Ona mówi, że ma dużo kuzynów, e, Arabów, e, Turków, że przyjadą tu pod dom, spalą dom, wejdą, włamią się, porwią dzieci, zrobią krzywdę, Anetę obleją kwasem i tak dalej. I mamy na to...
Ja pierdolę, dobra, nie gadaj, bo oboje bany bana dostaniemy. Ale powiem ci, że ona w ogóle właśnie, jak ja ją tak dzisiaj chwilę słuchałam, to ona brzmi tak, no powiedziałabym radykalnie, nie?
No. No trochę, to mało...
Radykalnie, tak. Ra, taki radykalizm od niej bije, aż boli.
To jest takie, nie wiadomo co po takim człowieku się spodziewać.
Tak.
Mogą być tylko, wiecie, groźby, że może nie będą spełnione, a mogą być groźby, sam prokurator powiedział, szef generalny powiedział, że tu nie ma co czekać, to od razu takie osoby trzeba zatrzymać i tyle.
Mhm.
I nieważne, czy kukułka, ona jest tylko na live'a udostępnia, jak już są takie groźby na live'a, wszyscy mają być zatrzymani i przesłuchani. Tylko to jest procedura, gdzieś tydzień czasu, no. Ja, e, znaczy, wiecie, no jak oni będą uciekać, będą listy gończe, no najwyżej, nie? Ja powiedziałem, nie, nie chciałem, bo ja bałem się to zgłosić, bo chodziło o dzieci tutaj, nie chciałem ruszać, nie olewałem to jakiś czas za Anetą, nie odzywaliśmy, graliśmy, robiliśmy sobie tą D J-kę i tak dalej, żeby nie mieć tych dram, bo teraz zaś tam Jokera ta Zakomaria pobiła, wczoraj tam jakieś dramy też były, ludzie nam wysyłali, ale ja mówię, nie wysyłajcie nam, bo my od rana w prokuraturze myśmy byli, dwie godziny, chyba z godzina, bo dwie byliśmy tam w prokuraturze, potem na komendzie głównej byliśmy składać zawiadomienie z dowodami od razu, z płytą, ze wszystkim.
Mhm. Mhm.
Ja już powiedziałem, że już, ja do prokuratury powiedziałem, że już mam dość, ja już mam dość, to co z wami miałem z policją, to jest pół biedy, to co mam z hejterami. Ja nie ogarniam tego, naprawdę, ja nie chcę robić esek jakiś, nie mam ten, bo mam dla kogo żyć, ale psychicznie jestem zmęczony, nie mam siły nawet grać, nie mam siły stać, nie mam chęci, nie mam możliwości, nie mam, e, nie, nie, nie możliwości, no źle powiedziałem, bo widzicie, zaczynam się już plątać.
Ale widać, widać, że jesteś zajechany, zajechany, wypompowany i tak dalej i przyda wam się też ta przerwa, odpocznijcie oboje, Aneta też nie wygląda za dobrze, widziałam na tym szocie, no i nie ma się czemu dziwić, nie?
E,
Jedyne czemu ci- się dziwię, ja nie znam tej waszej całej dramy z tą kukułką, ja wiem, że to się ciągnie od zawsze i to jest tyle, co ja wiem, ale powiem wam, że jak byłam dzisiaj właśnie u niej na tym live'ie e, i ta cała Louis tak farmazoniła, że ludzie już jej na czacie pisali, że to jest za daleko, że wywalić ją, odciąć się. Ja nie wiem, dlaczego ta kukułka ani nie zwróciła jej uwagi, nadal ją trzymała, nadal dawała jej platformę na wygadywanie tych wszystkich rzeczy, które ona wygadywała, nie?
No bo Magda, ja ci powiem w skrócie, Magda jest codziennie pod wpływem alkoholu. Ona jest y, czasami, jak to się mówi, irracjonalna? Czy jak?
Tak.
Irracjonalna, nie podchodzi logicznie do niektórych rzeczy. Ona tak plecie głupoty. Ja byś znała Magdę jeszcze, bo ona jest w ogóle zakochana we mnie. Wiadomo, człowiek zakochany ro- zrobi cho- wszystko, żeby zniszczyć drugiemu, y, drugiemu człowiekowi życie i tak dalej.
Mhm.
Zresztą był jej były facet, mój kolega w sumie ze Szczawicy, dwa dni temu u mnie na oknie, czy wczoraj? Nie, przedwczoraj był. Przedwczoraj był i sam powiedział, że się niefajnie zachowała. Było, bo to czas może potwierdzić, ale mówi, że nie chce się w tych dramach wkręcić, ty, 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 TikToki i tak dalej. Ja też mam dość, dlatego ja w D J-kę chciałem iść, bo zawsze z tego jakaś jest dedykacja, wiecie o co chodzi. Zawsze jest fajnie, wy jesteście zadowoleni, bo jakąś dedykację puszczę, ja jestem zadowolony, bo jakiś glitch wpadnie i tak dalej.
Mhm.
I jest fajnie, i wszyscy są zadowoleni, tylko hejterzy. Ja wiedziałem, że im więcej będzie do tych dedykacji, tym bardziej będą na mnie jechać, żeby mnie wykończyć psychicznie, żebym ja zamknął całą działalność i im zaczyna się to udawać pomału, tylko ja im nie dam tej możliwości.
No.
Ja powiedziałem, na czas postępowania teraz, bo dowody zbieramy, nie będę grał ten tydzień, bo jestem zmęczony, ale nie powiedziałem, że ja rezygnuję z D J-ki, rezygnuję z live'u, bo ja nie zrezygnuję.
Mhm.
Bo wiem, że jak to zrobię, to pokażę raz, że się boję, dwa, pokażę słabość, trzy, będą się cieszyć, łącznie z tą Ciborkową będą klaskać wszyscy. O, udało się Gabrysia, hurra! Udało się Gabrysia w końcu z internetu usunąć. Bo...
Bo wiesz, jak to jest, ty jak poszedłeś w tę w tę D J-kę, to poniekąd wylazłeś z, z, z tej dramy z nimi, a oni chcieliby cię po prostu w tej dramie zatrzymać, nie?
Tak. No a potem mówią, że o, i potem mi ludzie zwracają uwagę na tej D J-ce, jak tam było chyba ze trzy razy, Gabryś, po co o brudasie mówisz, czy go wyzywasz? Ja mówię, nie, dla mnie to jest krytyka, bo się nie myje z brudas. No jak ja mam po-, po-, mówić do człowieka, który się w ogóle nie myje, osmarkany i pro-, propaguje brud? To jak mam powiedzieć, człowiek niemyty, taki słów dziwny używać? No mówię brudas, no tak w górach mówimy, dla brudnego człowieka mówimy brudas. Tym bardziej to jest człowiek, sama wiesz, co to jest, bo, bo wiesz, o kim my gadamy, nie?
No wiem, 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 wiem.
Nie wiem, co robić, jestem zmęczony, ja prawie całą noc nie spałem, z bratem rozmawiałem tutaj, e, brat już mój też jest wkurwiony, e, powiedział, że, że to nie można odpuścić, to trzeba prawnie załatwić, bo fizycznie nie ma co, bo sobie tylko problemów narobimy. E, ja powiedziałem, odpukać, pfu, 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 jak coś się stanie mojej rodzinie, cokolwiek, to pewnie ludzie, e, znaczy ja nie, nie mówię, że tu będą, że będziemy, nie wiem, jeździć, no i powiem tak, jak coś się będzie działo, my znamy adresy, prokuratura zna i będziemy odpowiednie kroki czynić. I tak już są już poczynione.
Mm.
To za daleko poszło. Ta kobieta, nie wiem, albo ona nie zdaje sobie sprawy z tego, e, bo może ich Magda nagadała i hejterzy, bo tam są sami hejterzy, ten Blancik i tak dalej, nagadali, że Gabryś albo trzy lata go atakujemy i nikt z nas nie jest zatrzymany.
Mm.
Ciborkowa i Biedka, ten dwieście siedem z H W D P, to są e, tacy zapalni, ogień zapalny, gdzie ten hejt zaczął się od nich. Bo Biedka był zazdrosny moich zasięgów na Facebooku, jak działaliśmy wtedy, on był zazdrosny, Magda była zazdrosna, bo ją odrzuciłem, no bo ja powiedziałem, nie chcę, nie chciałem z nią być, bo nie jest brzydka, ja po prostu nie chciałem z nią być, bo pije non stop. Ja nie chcę kobiety mieć, która chleje i ma jeszcze dziecko pod opieką i jest pijana. Ja nie chcę takiej kobiety. Powiedziałem mi, Magda, nadużywasz alkoholu, nie tylko nie chcę, bo to, że jakby się leczyła, brałaby tam wiadomo coś, to jest coś innego, ale jak nadużywa alkohol, to różnie w życiu się kończy takie życie, znaczy związki, nie?
Mhm.
I mówiłem, że nie chcę z nią być. To potem poznała po złości mojego patrona, to ja ją zapoznałem, już nieważne z kim, a, po, a potem z moim kolegą ze Szczawicy, no ale też ją zrobiła ona jego, bo przeżywał mnie. Był tu, sam się przyznał nawet, że był u mnie, żalił się i tak dalej. Zresztą sam powiedział na live'ie tu publicznie dwa dni temu.
Mhm.
Nie wiem, co mam robić, może wy mnie naprowadzicie, może wy tą kobietę znacie, ja wam pokażę, jak ona wygląda, pokażę jej wam dane, gdzie ona mieszka, ona w znajomych ma samych Arabów i tak dalej, odstrasza się, że e, Pakistan, e, że ona, czekajcie, zamknę, ona odstrasza, że e, religią głównie leci na religię, jest napisane po arabsku, chyba czy po turecku?
Po arabsku.
Po arabsku jest napisane do nas, zaraz będzie to z tłumaczeniem zrobione, wszystko zobaczycie na Gabryś Games i po pokażę wam, udowo- znaczy ona się, ona się przyznała do tego, że pisała to, tylko już tam Brzęszczykiewicz, co do Sylwii złej kobiety chodzi, Brzeszczykiewicz i kto tam jeszcze był na oknie, Blancik chyba i ktoś, podważali tego, że no tylko błędy to były, że to nie było tak.
Mhm. Wiem, to były takie absurdalne w ogóle tłumaczenia, że jak Aneta to tłumaczyła, to na pewno źle i tak dalej.
Tak, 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 tak.
Ta napierdziela na tym oknie, w zasadzie przyznała się do tego, że to zrobiła, ale ona to pisała do Anety.
Tak.
A co to w ogóle za argument, że do Anety pisała? No a co do tych dzieci miała napisać?
No to ja udowodnię.
To kurwa dzięki Bogu, że do tych dzieci nie napisała.
Słuchajcie, właśnie, ja live'a, ja tylko live'a po to dzisiaj robię, nie żeby dramę, no dobra, jakaś to drama też jest, ale ja robię live'a po to, żeby nie, żeby e, show robić zaś, bo ja jestem zmęczony tym wszystkim.
Mm.
Ja wolę mieć pięćdziesiąt osób na live'ie, a się bawić fajnie. Ja robię po to live'a, żeby przerzucić was na Gabryś Games, bo tu nie mogę tego zrobić, bo bana dostanę. Na Gabryś Games i tam przechwycę e, ekran swój, swojego komputera i pokażę wam, że ona nie pisała do Anety, tylko napisała do mnie to samo i do mojej mamy na S M S-em.
Mhm.
I pokażę, że, bo wiadomo, że numer mamy nie pokażę, bo moja mama ma S M S-y przez Gmaila, jest wszystko pokazane z datą, ze wszystkim.
Mhm.
Tego się nie da przerobić, bo robiłem to audio, wideo, nagrywałem z drugiego telefonu na telefon i screen, jak to się nazywa? Na, nie screenshot, tylko inaczej.
Nagranie ekranu, nagranie ekranu.
Nagrywa, tak, nagrywanie ekranu. Tego się nie da zmienić, podważyć, by trzeba było, nie wiem, być, nie wiadomo jakim informatykiem. Zresztą podrabianie takich dowodów i wprowadzanie w błąd ludzi jest przestępstwem, więc ja sobie zdaję sprawę, jakbym miał się tego dopuścić, ale nie mam zamiaru, dlatego że to są dowody.
Mhm.
Zresztą sama się przyznała na live'ie. I popatrzcie, ona się przyznała na live'ie, a ci Brzeszczykiewicz, to są właśnie komentatorka, to co mówiłem kiedyś złej kobiecie i tak dalej, bo Brzeszczykiewicz jeździ do złej kobiety.
Mhm.
Od tego się zaczęło to z tym sto złotych. Brzeszczykiewicz chciał ze mną rozmawiać, Brze-, Brzeszczykiewicz, Brzeszczykiewicz chciał ze mną rozmawiać, ja powiedziałem, dobra, ja wpłacisz e, w donate, nie mi, tylko Sylwii, złej kobiecie stówkę, to będę ci odpowiadał.
Mhm.
On powiedział, to ty wpłać. Ja wpłaciłem sto złotych.
Mhm.
Ponoć wpłacił, tak Sylwia potwierdziła i od tego się też zaczęło. Oni to są najwięksi hejterzy, powiem ci tak, komentatorka w skrócie. Najgorsi ludzie, to jest Bietka, Artur Kujawski, Boomer to nie wiem, on to już ze wszystkimi ma, on ma więcej wrogów jak ja zresztą na TikToku. Eee, Brzeszczykiewicz, nie wiem kto to jest, ten Kwiatkowski cały, Kukułka, Blancik i to C P O G całe, cała śmietaka Kerry, e, Kerry, e, która ostatnio chciała sobie tam krzywdę robić.
Mhm.
Dla mnie to wszystko farmazony, ustawki i tak dalej. Bo Joker jaki jest...
Nie, no nie gadaj, że to ustawki, ale akurat tutaj e, mam zdanie e, bardziej do, w twoim kierunku, bo ja kiedyś, pamiętasz, rozmawiałam, ty byłeś też na tym live'ie, próbowaliśmy was pogodzić, nie?
No. No było, było.
Ja jestem zdania i Kerry to wie, że ja jestem zdania, że ta drama z tobą to jest bez sensu, też poszło za daleko, bo tylko nienawiść, wiesz, w sobie jakąś tam, to jest bez sensu w ogóle, naprawdę. Z Kerry to uważam, że powinniście się dogadać, nie?
Ale ja, ale powiedz mi, jak się dogadać, jak ona też e,
Ja wiem, ja wiem, że Kerry akurat w tej kwestii to niechętna jest do tego, żeby się dogadać.
Ale wiesz, o co chodzi, ale to już nawet już nie chodzi o to, że między sobą mamy spór jakiś tam, nie? Tylko chodzi o to, że to C P O G co robi takie rzeczy, ta kobieta i ta kukułka, to Kerry z nimi trzyma.
Mm.
I to jest najgorsze, że ktoś, kto trzyma z takimi ludźmi, to znaczy, że są tacy sami. Nie, niczym się nie, że ona płacze, że ma hejt, że ona sobie nie daje rady, ale ona sama temu winna. I najlepsze jest to, że mi, mi zarzucają, że ja jestem sobie winny, że ja mam hejt. Co ja jestem winny, że latałem po sklepach i walczyłem z tym bezprawiem? To jestem temu winny, czy co? Czy mówię prawdę? Ja, skąd ja mogłem znać Jolantę Ciborek? Skąd ja mogłem znać, e, nie wiem, e, Brzeszczykiewicza? Skąd mogłem znać takiego Kwiatkowskiego? No znam ich, bo mnie wyzywali na live'a, prowokowali. Co innego krytyka. Ja jestem samokrytyczny, ludzie to potwierdzą. Wielokrotnie sam się skrytykowałem, wielokrotnie cię przeprosiłem, bo z tobą też miałem spinę, wielokrotnie coś źle zrobiłem.
Mm.
Powiedziałem nieraz, ja nigdy nie robię tak boomer, że o, jestem święty.